Howard Phillips Lovecraft, Polaris. W północne okno mego pokoju świeci niezwykłym blaskiem gwiazda polarna. Błyszczy w nim przez nieskończenie długie, piekielne, mroczne godziny. Jesienią, kiedy wiatry z północy wyją, klną i zawodzą przeciągle, a czerwonolistne drzewa na trzęsawiskach poszeptują między sobą skąpane w słabym, księżycowym blasku, siadam przy oknie i obserwuję tę gwiazdę. W miarę upływu czasu z wysokości spływa Kasjopeja, podczas gdy spoza poruszanych nocnym wiatrem spowitych w mlecznych oparach drzew na trzęsawisku wyłania się wielki wóz. Tuż przed świtem Arktur migocze filuternie znad cmentarza na niskim pagórku, w oddali zaś na tajemniczym wschodzie migocze osobliwie warkocz Bereniki. Tylko gwiazda polarna widnieje wciąż w tym samym miejscu, na czerni nieboskłonu, mrugając upiornie niczym szalone, obserwujące oko, pragnące zakomunikować jakąś dziwną wiadomość, ale nie pamiętające nic prócz samego faktu, iż miało kiedyś jakąś informację do przekazania. Dobrze pamiętam noc rozjarzoną ogromną zorzą polarną, kiedy nad bagniskami igrały szokujące błyski demonicznego światła, kiedy promień dosięgnął chmur, zasnąłem. Zobaczyłem to miasto po raz pierwszy, gdy na niebie wisiał blady sierp księżyca. Spoczywało ciche i uśpione na przedziwnym płaskowyżu w kotlinie pomiędzy osobliwymi szczytami wzgórz. Mury jego, podobnie jak wieże, kolumny, kopuły i bruk, na ulicach wykonane były z marmuru.
Ulice z marmuru okalały marmurowe filary, których wierzchołki zdobiły podobizny posępnych, brodatych mężczyzn. Powietrze było ciepłe i nieruchome. Wysoko w górze, o dziesięć stopni od zenitu, migotała wścibska, obserwująca gwiazda polarna. Przyglądałem się miastu bardzo długo, ale dzień nie nadchodził. Kiedy czerwony Aldebaran, mrugający nisko na niebie, lecz nie zachodzący, przesunął się ćwierć drogi ponad horyzontem, dostrzegłem światła i poruszenie w domach i na ulicach. Postacie w dziwnych szatach, ale nobliwe i jakby znajome, maszerowały alejkami w blasku bladego półksiężyca i wiodły uczone dysputy w języku, który rozumiałem, lecz który nie przypominał żadnej znanej mi mowy. Kiedy zaś czerwony Aldebaran pokonał ponad połowę drogi nad horyzontem, ponownie zapadła ciemność i cisza. Odtąd nie byłem już tym samym człowiekiem. W pamięci wyryty miałem obraz miasta, w mojej duszy zaś zrodziło się kolejne, nieco bardziej mgliste wspomnienie, którego natury nie byłem podówczas pewien. Od tej pory w pochmurne noce często widywałem owo miasto. Czasami omiatały je gorące, żółte promienie słońca, które nie zachodziło, a które wisiało nisko, prawie tuż nad horyzontem.
W czyste, bezchmurne noce zaś gwiazda polarna świeciła, łypiąc złowieszczo jak nigdy dotąd. Stopniowo zacząłem się zastanawiać nad moim miejscem w tym mieście, na dziwnym płaskowyżu pomiędzy tajemniczymi szczytami. Z początku cieszyłem się obserwowaniem zdarzeń pod postacią wszechwiedzącej, bezcielesnej obecności. Teraz jednak pragnąłem ją bliżej zdefiniować, określić swoją przynależność do tego miejsca i wymienić się myślami z posępnymi mężczyznami dyskutującymi każdego dnia na miejskich placach. Powiedziałem sobie, to nie jest sen, bo niby jakim sposobem mogę udowodnić, że bardziej rzeczywistym jest tamto drugie życie w domu z kamienia i cegły, stojącym na południe od złowieszczych trzęsawisk i cmentarza, na niskim pagórku, gdzie gwiazda polarna każdej nocy zagląda do mego okna. Którejś nocy, przysłuchując się dyspucie rozgrywającej się na dużym placu otoczonym wieloma posągami, poczułem zmianę i uświadomiłem sobie, że w końcu uzyskałem cielesną postać. Nie byłem również obcym na ulicach Olatoe, leżącym na płaskowyżu Sarkia, pomiędzy szczytami Noton i Kadifonek. Mówiącym był mój druh Alos, a przemowa jego radowała mą duszę. Była to bowiem przemowa prawdziwego mężczyzny i patrioty.
Tej nocy nadeszły wieści o upadku Daikos i zbliżaniu się Inutów, niskich, piekielnych, żółtoskórych diabłów, które przed pięcioma laty przybyły z nieznanej krainy z zachodu, by najechać nasze królestwo i oblegać wiele naszych miast. Gdyby zajęli forty obronne u podnóża gór, droga na płaskowyż stałaby przed nimi otworem, chyba że każdy z obywateli stawiłby im opór z zaciętością dziesięciu ludzi. Te niskie istoty bowiem były wspaniale wyszkolone w sztukach wojennych i nie znały skrupułów honoru, które powstrzymywały naszych wysokich, szarookich mieszkańców Lomaru przed bezlitosnymi podbojami. Alos, mój przyjaciel, był dowódcą wszystkich oddziałów na płaskowyżu i w nim spoczywała ostatnia nadzieja naszego kraju. Z tego to powodu mówił o niebezpieczeństwach, jakim miano stawić czoło, i wzywał lud Olatoe, najdzielniejszych spośród Lomarian, aby podtrzymali tradycję swych przodków, którzy przed nadejściem wielkiego lodowca zmuszeni byli opuścić Zobna i udać się na południe. Podobnie jak nasi potomkowie będą musieli w którymś okresie uciec z krainy Lomar, by stawić mężnie czoło i zwycięsko odeprzeć ataki hord włochatych, długorękich kanibali.
A los nie pozwolił mi włączyć się w szeregi wojowników. Byłem bowiem wątłego zdrowia i zdarzyło mi się tracić przytomność, gdyż przeżywałem silny stres bądź napięcie nerwowe. Miałem jednak najbystrzejsze oczy w całym mieście. Pomimo iż każdego dnia przez wiele godzin studiowałem manuskrypty pnakotyczne i wiedzę zobnariańskich ojców. Dlatego też mój przyjaciel, nie chcąc skazywać mnie na bezczynność, przydzielił mi zadanie tyleż ważne, co nudne. Wysłał mnie na wieżę strażniczą Thapnen, abym pełnił rolę oczu naszej armii. W razie gdyby Inuci próbowali zdobyć cytadelę, atakując przez wąski przesmyk za szczytem Noton i tym samym zaskoczyć garnizon, miałem dać sygnał, zapalając ogień na szczycie wieży, ostrzegając tym sposobem czekających żołnierzy i uchraniając miasto przed niechybną zgubą. Wspiąłem się samotnie na szczyt wieży. Każdy krzepki i zdrowy mężczyzna potrzebny był bowiem w przesmyku poniżej. Umysł miałem otępiały wskutek podniecenia i zmęczenia, gdyż nie spałem od wielu dni. Byłem wszakże gotów wypełnić powierzone mi zadanie, bo kochałem moją ojczyznę, Lomar i marmurowe miasto Olatoe, położone w kotlinie pomiędzy dwoma wzgórzami.
Kiedy jednak znalazłem się w pomieszczeniu na szczycie wieży, zobaczyłem sierp bladego księżyca, czerwony i złowrogi, majaczący pośród oparów unoszących się ponad odległą doliną Banow. Przez otwór w dachu zaś dostrzegłem migoczącą, bladą gwiazdę polarną, błyskającą jakby żyła, łypiącą na mnie złowrogo niczym mroczny kusiciel. Miałem wrażenie, że jej duch szeptał mi do ucha złe rady, pogrążając mnie w zdradzieckiej senności, diabelską, przeklętą, melodyjną obietnicą, której treść powtarzam raz po raz, praktycznie bez końca. Śpij, obserwatorze gwiazd. Niech się sfery kręcą wraz. Upłynęło lat tysiące. Znów świecę na gwiazd łące. Jedno nowe, inne stare wyznaczają czasu miarę. Ból łagodzą, koją rany, sprawiają, że zapominamy. Lecz czas minie kiedyś i przeszłość stanie u twych drzwi. Na próżno usiłowałem walczyć z sennością, próbując powiązać owe dziwne wizje z wiedzą o gwiazdach zasięgniętą z manuskryptów pnakotycznych. Głowa ciężka i bezwładna opadała mi na piersi.
A kiedy ponownie ją uniosłem, śniłem, że gwiazda polarna uśmiechała się do mnie drwiąco zza okna, zawieszona ponad upiornie falującymi koronami drzew na trzęsawisku i że nadal śnię. Ogarnięty wstydem i rozpaczą czasami wrzeszczę jak opętany, błagając otaczające mnie istoty ze snów, by mnie obudziły, bo w przeciwnym razie Inuci przejdą przez przesmyk za szczytem Noton i zdobędą cytadelę przez zaskoczenie. Te istoty jednak to demony. Śmieją się tylko ze mnie i mówią, że wcale nie śnię. Nie wypełniłem swych obowiązków i zdradziłem marmurowe miasto Olatoe. Zawiodłem Alosa, mego przyjaciela i dowódcę. Mimo to ze strony cieni z moich snów narażam się tylko na kpiny i szyderstwa. Mówią one, że nie ma Lomaru, że istnieje on jedynie w mych sennych fantazjach, że w tych krainach, gdzie na niebie wisi wysoko jasno świecąca gwiazda polarna, a czerwony Aldebaran pełznie nisko nad horyzontem, od tysięcy lat nie było nic prócz lodu, a jedynymi mieszkańcami tych terenów są niscy, krępi, żółtoskórzy, zniszczeni przez zimno i śnieg ludzie zwani Eskimosami.
Kiedy tak wiję się, dręczony dojmującym poczuciem winy, usiłując rozpaczliwie ocalić miasto, któremu z każdą chwilą grozi coraz większe niebezpieczeństwo, i na próżno usiłuję obudzić się z tego nienaturalnego snu o domu z kamienia i cegły, stojącym na południe od złowieszczych trzęsawisk i cmentarza na szczycie niskiego pagórka. Gwiazda polarna, złowroga i monstrualna patrzy na mnie z czerni nieboskłonu, mrugając upiornie niczym szalone, obserwujące oko, pragnące zakomunikować jakąś osobliwą wiadomość, ale nie pamiętające nic prócz samego faktu, iż miało kiedyś jakąś informację do przekazania.